Do hymnu państwowego. Po hymnie. Baczność. Pani dyrektor, przewodnicząca samorządu uczniowskiego Oliwia Parchoć melduje społeczność uczniowską Publicznej Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Orła Białego w Świdwinie na uroczystość ślubowania klas pierwszych. Spocznij. Dziś nasi najmłodsi koledzy pragną stać się pełnosprawnymi członkami społeczności szkolnej. Zanim spełni się ich marzenie, prosimy o zabranie głosu przez panią dyrektor Annę Lipkowicz.
Życzę Wam wielu chwil zadowolenia z własnych osiągnięć, wielu sukcesów na miarę własnych możliwości. Dążcie do pokonywania własnych trudności, bądźcie zdobywcami, poszukiwaczami, podróżnikami. Bądźcie radośni. Drodzy rodzice, jesteśmy wdzięczni za to, że zaufaliście naszej placówce. Uczą tu doświadczeni pedagodzy, którzy ciągle poszukują nowoczesnych metod na docieranie do umysłów młodego, nowoczesnego pokolenia. Jesteśmy szkołą uczącą myślenia. Rutyny myślenia krytycznego, ocenianie kształtujące, informacja zwrotna to codzienne elementy naszej pracy. Korzystamy z wirtualnej szkoły Classroom. Pracujemy za pomocą nowoczesnych narzędzi jak ozoboty, roboty Foton, okulary V R, drukarka trzy D, klocki Lego czy mapy do kodowania. Stale też doskonalimy swoje umiejętności. W naszej szkole uczymy dzieci uczenia się, organizacji własnej nauki, logicznego i krytycznego myślenia oraz słuchania i słyszenia. To bezapelacyjny atut naszej szkoły. W kontaktach z naszymi uczniami i ich rodzicami stawiamy na relacje. Dlatego dążymy do integracji naszej społeczności także poprzez organizację różnorodnych uroczystości.
Niezmiernie ważna dla nas jest wzajemna współpraca oparta na komunikacji, konstruktywnej informacji zwrotnej i skuteczne współdziałanie wpływające na efekty zmiany w wyglądzie i organizacji naszej placówki. Każde wsparcie, pomoc, dobre słowo, obiektywna ocena są dla nas bezcenne i służą do planowania dalszego rozwoju. Szanowni nauczyciele w klasach jeden trzy, drogie panie wychowawczynie, pierwszy etap edukacji dziecka jest filarem, na którym opiera się dalsza edukacja każdego ucznia. Macie do spełnienia niezwykle ważne zadanie. Jesteście nie tylko pedagogami przekazującymi wiedzę, zastępujecie tu w szkole mamę, tatę, opiekunów. Uczycie podstaw zachowania i wychowania. Kształtujecie małe istoty i w ścisłej współpracy z ich rodzicami przygotowujecie dzieci do kolejnych etapów nauki, do ich dobrego funkcjonowania we współczesnym świecie pełnym nowych wyzwań i zmian. Wyrażam wdzięczność za zaangażowanie w proces edukacyjny, w organizację przyjaznego otoczenia szkoły, za każdą chwilę opieki, wsparcia młodego człowieka i dostrzeganie jego potrzeb. Niezwykle cenne jest także wasze uczestnictwo w projektach i programach edukacyjnych, podejmowanie innowacji w edukacji. Spotkać się to początek. Zgodzić się to postęp. Pracować razem to sukces. Z nastawieniem, które wyrażają słowa Henry'ego Forda i z otwartością zapraszam wszystkich Państwa do współdziałania. Dziękuję.
Dziś dzień niezwykły, każdy to powie, lecz po kolei, panie, panowie. Najpierw przywitać w słowach gorących pragnę rodziców tutaj siedzących, naszą dyrekcję, nauczycieli, niech wszystkim nastrój nasz się udzieli. Chcemy tu zrobić dziś pasowanie naszych pierwszaków, więc drogie panie, drodzy panowie, wszystko gotowe. Jeszcze tylko problem mam taki, gdzie są pierwszaki? O, tam ktoś zagląda. Kto ty jesteś?
Jestem pierwszak.
Dlaczego stoisz z kolegami przed salą? Dzisiaj czeka was pasowa- ślubowanie i pasowanie na ucznia. Wchodźcie śmiało, zapraszamy.
Trochę się boimy.
Czego się boicie?
Tego pasowania nie wiemy, jaki pas pani dyrektor przyniosła dzisiaj do szkoły.
Oj, maluchy, wchodźcie śmiało i nie bójcie się. Zaraz wam powiemy, na czym polega pasowanie.
Idź do przodu, przodu, przodu. Idź do tyłu, tyłu, tyłu. Biodra swoje obijamy i miejscami się zamieniamy. Idź do przodu, przodu, przodu. Idź do tyłu, tyłu, tyłu. Biodra swoje obijamy i miejscami się zamieniamy. Idź do przodu, przodu, przodu. Idź do tyłu, tyłu, tyłu. Biodra swoje obijamy i miejscami się zamieniamy. Idź do przodu, przodu, przodu. Idź do tyłu, tyłu, tyłu. Biodra swoje obijamy i miejscami się zamieniamy. Idź do przodu, przodu, przodu. Idź do tyłu, tyłu, tyłu. Biodra swoje obijamy i miejscami się zamieniamy.
Proszę więc wszystkich szanownych gości o ciszę i o powstanie, pierwszacy złożyć swoje ślubowanie.
Oto przed wami pierwsze zadanie. Jakie powinno być pasowanie?
To jest wzór dla całej szkoły, koleżeński, wesoły. Wszystkich lubi i szanuje, nie dokucza, nie wariuje.
Myślę, że wzorowy uczeń nic nie, nic nie niszczy, nic nie tucze. Dba o ciszę i porządek w klasie, sprząta każdy kątek. Wzorowy uczeń to znaczy doskonały, nie ma ani jednej pały. Dobrze liczy, ładnie pisze, w sali zachowuje ciszę.
A tym jeszcze się wyróżnia, że na lekcje się nie spóźnia i odrabia wszystkie prace, tak nie może być inaczej.
To ktoś, kto przykładem świeci, wzorem jest dla wszystkich dzieci. Pracowity, kulturalny, jednym słowem nienaganny.
Już zaliczono pierwsze zadanie, zaraz kolejne przed nami stanie. Puk, puk, to ja pukam szkoło do twych drzwi. Puk, puk, to ja, proszę bądź przyjazna mi. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Dzyń, dzyń, to ja. Mam tornister spakowany. Dzyń, dzyń, to ja. Samodzielny i bez mamy.
Dzyń, dzyń, to ja mogę usiąść w ławce twej. Dzyń, dzyń, to ja moim druhem zostać chciej. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja.
Po tablicy biega, robi białe znaki. Zna ją każdy uczeń, czy wiesz, kto to taki?
Kreda.
W jednym, w jednym pudełku mieszka ich wiele, a, a do tych krążków spieszy się pędzelek.
Farby.
Kolorowe tanecznice tańczą po papierze. Ostre główki mają, jak się nazywają?
Kredki.
Wisi w klasie, na ścianie, piszesz na niej zdanie.
Tablica.
To jest taniec, taniec połamaniec, zatańcz razem z nami, raz i dwa rękami. Kręć się żwawo i dwa kroki w prawo, teraz hop do góry i połaskocz chmury. To jest taniec, taniec połamaniec, mama z tatą pląsa, Tomek się nie dąsa. Kręć się żwawo i dwa kroki w prawo, jak piłeczka skacze każdy z nas. Już słoneczko wraca hen z daleka. W klasie słychać pani głośny śmiech. Kucharz już z lodami na nas czeka. Tańczą wszyscy, aż zapiera dech. To jest taniec, taniec połamaniec, zatańcz razem z nami, raz i dwa rękami. Kręć się żwawo i dwa kroki w prawo, teraz hop do góry i połaskocz chmury. To jest taniec, taniec połamaniec, mama z tatą pląsa, Tomek się nie dąsa. Kręć się żwawo i dwa kroki w prawo, jak piłeczka skacze każdy z nas. To jest taniec, taniec połamaniec, zatańcz razem z nami, raz i dwa rękami. Kręć się Żwawo i dwa kroki w prawo, teraz hop do góry i połaskocz chmury.
Cóż mam powiedzieć? Egzamin zdany.
Takich pierwszaków chętnie witamy.
Sporo już wiecie, sporo umiecie. Dalej się tutaj kształcić będziecie.
Pani dyrektor, drodzy zebrani, oni są świetnie przygotowani. Prosimy przyjąć ich w szeregu uczniów naszej szkoły.
Poczet sztandarowy do ślubowania wystąp. Przedstawiciele klas pierwszych do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
W obecności zaproszonych gości, nauczycieli, rodziców, koleżanek i kolegów ślubuję uroczyście wypełniać sumiennie obowiązki ucznia. Uczyć się pilnie. Być dobrym kolegą. Dbać o dobre imię swojej klasy, szkoły oraz domu rodzinnego. Przynosić dumę rodzicom i nauczycielom. Swoim zachowaniem sprawiać im radość.
Po ślubowaniu. Przedstawiciele uczniów klas pierwszych do szeregu wstąp. Szkoła Baczność. Poczet sztandarowy po ślubowaniu wstąp. Spocznij. Teraz nastąpi uroczyste pasowanie na ucznia. Aktu pasowania symbolicznym piórem dokona pani dyrektor.
Proszę panią wicedyrektor Annę Strońską o wręczenie legitymacji. Rada Rodziców przygotowała dla Was niespodziankę. Proszę przedstawicieli Rady Rodziców o wręczenie upominków.
Na dobry początek Rada Rodziców zakupiła prezent w postaci mat kodujących, które, mam nadzieję, ułatwią i uatrakcyjnią zdobywanie wiedzy i nowych umiejętności.
Koledzy i koleżanki także przygotowali dla Was prezenty. Prosimy o ich wręczenie. O zabranie głosu prosimy teraz naszych gości i rodziców.
Ja was bardzo mocno podziwiam za to, że już czterdzieści minut wytrzymujecie, ale chyba jedziecie już na tak zwanych oparach, więc należy wam się za chwilę przerwa. Powiem krótko, dołączam się do słów, które wypowiedziała pani dyrektor Lipkowicz pięknie o szkole, o nauczycielach, o pedagogach, którzy się wami zajmują, którzy będą was prowadzili przez najbliższe <laughs> osiem lat. Ja wam życzę tego, abyście każdego dnia z chęcią, z radością i w podskokach do tej szkoły zmierzali, żebyście chcieli tu być, żebyście się czuli tutaj dobrze, a wierzę, że, że tak będzie dzięki temu, jaka panuje w jedynce atmosfera. Dziękuję bardzo, natomiast paniom wychowawczyniom przekażę, ponieważ jesteśmy, nie jesteśmy zwolennikami nietrafionych prezentów, w związku z tym przekażemy dla pań wychowawczyń vouchery, które pozwolą zrealizować zakupy takie, jakie panie i wychowankowie uznają za konieczne. Jeszcze raz dziękuję bardzo za zaproszenie. Wszystkiego dobrego.
E, Chciałabym powiedzieć, że ta szkoła teraz jest dla Was drugim domem. Wasi nauczyciele są waszymi troskliwymi opiekunami i mam nadzieję, że w tej szkole spędzicie same radosne chwile. E, Dziękuję za przybycie gościom i wszystkich, jak i, no, e, jak i uczniów i e, gości zapraszam na poczęstunek po e, pasowaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Wam za przygotowanie pięknej uroczystości.
Której by nie było, gdyby nie wspierali was wasi wychowawcy oraz inni nauczyciele, którzy w zespołach skramowych pracowali nad tą uroczystością i pozwólcie, że wszystkich ich teraz z imienia i nazwiska wymienię. A więc dziękuję pani Elżbiecie Goździewskiej, Emilii Wierzbowskiej, Marioli Skoczylas, pani Dorocie Adamiak, Agnieszce Gud-Dawid, Barbarze Orlińskiej, Monice Babiak, Łukaszowi Kołodziejak, Edycie Pietrucik, Katarzynie Kosmali, która tam na zapleczu, proszę Państwa, jest. Dziękuję pani Małgorzacie Ziółkowskiej, Joannie Rewińskiej, Agnieszce Kucharskiej. Dziękuję również pracownikom obsługi, których nigdy tutaj nie widzimy na tych uroczystościach, ale to oni zawsze wspierają nas organizacyjnie. Dziękuję Radzie Rodziców za wspaniałe prezenty i wszystkim rodziców uczniów klas pierwszych za ich zaangażowanie i pomoc. Dziękuję również, bo zwykle o tym zapominam, chorążemu i asyście pocztu sztandarowego.
Szkoła Baczność. Do pieśni szkoły.
Orle biały, leć do góry, ponad lasy, ponad góry. Wszystkich łączy nasza szkoła, jest przyjazna i wesoła. Wszystkich łączy nasza szkoła, jest przyjazna i wesoła. Leć nad morza, leć nad łąki, ponad miasta, inne kraje. Odwiedź całą Europę i głoś polskie obyczaje. Odwiedź całą Europę i głoś polskie obyczaje.
Szkoła Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wyprowadzić.